Jedziemy po łódkę do Niemiec.
Fajnie.
Co, urwałeś?
Nie, chodzi o to, że tu jest to gówno, nie?
No. Nagrywam, mów, że to jest to gówno, no.
Klapka się nie otwiera wyżej.
Bez kawy się nie da.
Nic o tym nie ma. Co? Dwie kamery?
Jesteśmy w Słubicach. Miasto przygraniczne. Zatankowaliśmy auto, żeby jutro móc spokojnie pojechać do Niemiec. Zaraz będziemy naklejać naklejkę, żebyśmy mogli po Niemczech jeździć stówkę.
To kółko się zdejmuje samo.
Tak nam trochę na krawędzi pójdzie.
To wiesz co, to zrób, żeby na jedną bardziej zaszło niż na dwie naraz. Na wewnętrzną bardziej. Wiesz, bo jak dwie będzie z dwóch stron odwoziło. Jak z jednej.
Słuchajcie, nie wyszło nam to robienie, nie wiadomo jak dobrze tej naklejki. Ona jest ze sztywnego materiału i się odkleja. Musimy sobie w Polsce zamówić chyba jakąś własną, chociaż ten znaczek będzie trudniej pewnie zrobić. No coś wymyślimy. Ciemno, ciemno, witajcie, witajcie. Lecimy dalej, jesteśmy w Słubicach w tej chwili. Zostało nam do przejechania jeszcze 600 kilosów. Musimy być na miejscu na mniej więcej do 17 musimy dojechać, żeby móc do tej 17 zostawić przyczepę na miejscu, gdzie będziemy. No i jak zostawimy przyczepę, to dzisiaj jeszcze nocleg w Niemczech. A rano wrzucamy łódkę i lecimy jednym ciągiem do przejechania 1200 kilometrów. Dojechaliśmy od wczoraj tu jedziemy. No to idziemy teraz. Profesjonalny dystrybutor Alumacraft Niemcy.
A teraz jest impreza. <laughs> Ale to jest przepyszne. To jest po prostu zajebiste. Marcin kucharzy kupił sobie jakieś jedzonko, które będzie na ciepło. A pokażę wam, a co. Nie pytajcie, co to. Będzie pyszne. <laughs> Jest ciemno, ciemno. Zbieramy się do domu. Jesteśmy w Niemczech i... Jesteśmy w Niemczech. Kimaliśmy tutaj na miejscu z rańca, bo... Znaczy z rańca. Kimaliśmy całą noc. No bo daleko do domu. 1100, chyba jakoś 1100 km. To do przejechania sporo. Dlatego zrobiliśmy sobie przerwę. No i teraz się zbieramy. Nie jestem wyspany, jestem zmęczony. I jedziemy w zasadzie... No jechaliśmy środa, jechaliśmy <laughs> czwartek, jest piątek, wsiadamy w samochód i do Warszawy, później jeszcze dalej. Nie? Także trzymajcie się ciepło, <laughs> u nas nie jest ciepło.